Słuchajcie, wróciliśmy właśnie ze sklepu i zobaczcie, co mamy. Torby z tak wieloma rzeczami.
Słodyczami!
Mianowicie z japońskimi słodyczami, dziwnymi japońskimi słodyczami, warto zaznaczyć, ponieważ są to rzeczy, których nigdy na oczy nie widziałam w Polsce, ani w sumie nigdzie indziej na świecie byłam. Także sprawdźmy sobie, co tutaj mamy. Tomek, jesteś gotowy na słodycze?
Chcesz zagrać ze mną w Match Masters?
A mieliśmy testować słodycze.
Ale i wyszła nowa aktualizacja, kochani. Ulepszyliśmy grę. Nowy dopalacz.
Dobra, Tomek. Zagrajmy jedną rundkę w Match Masters. Wiem, że, wiem, że nie odpuścisz.
Różne zmiany.
Bo widzicie, widzowie, tak się składa, że partnerem dzisiejszego odcinka jest Match Masters, który na tym kanale widzicie nie pierwszy i jeszcze na pewno nie ostatni raz.
Tak, na pewno nie ostatni.
<laughs> Match Masters to gra, w której real-time'owo możecie spierać się z przeciwnikami z całego świata, tak jak my zaraz będziemy ścierać się z Tomkiem.
Ja będę ścierał ją z powierzchni ziemi.
Możecie grać w nią ze znajomymi, z partnerem, z kim tylko chcecie. I co warto zaznaczyć, jest to pierwsza gra na świecie typu Połącz trzy, w którą możecie grać faktycznie z innymi graczami. Dodatkowo w grze jest mnóstwo trybów, przez które ciężko jest grą się znudzić, także zaraz pokażę wam, jak to wygląda.
Tak.
Nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, ale ja mam dużo diamentowych boosterów w ekwipunku.
Ja mam więcej.
Bardzo możliwe, bo jesteś tryhardem, więc możesz mieć więcej.
<laughs> To prawda.
Tym razem biorę El Magneto.
Ja chciałem zagrać El Magneto.
Nie, ja biorę El Magneto.
Znaczy, no to ja lecę Disco Brokułem.
Powodzenia.
Ja zaczynam.
Albo nie.
Piu, extra move, funky broku. O, poczekaj.
Oj, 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 kłopoty.
Disco Broku.
No nie, wjeżdża w roku.
Pa, i on puszcza takie disco bole.
Wow.
No, disco...
Wow. Dobra, aktywacja.
O nie, to El Magneto. Co on robi?
<laughs> Pyk.
Nieźle, nieźle.
O, pana to. Pyk.
Miałeś lepszy ruch, kochanie. <laughs> Dobra. Na zdrowie, kochanie, czas ci ucieka.
Ojajaj, kłopoty.
Sugerowałbym bombę, spróbuj, okej. <laughs> Okay.
Sugestia odrzucona.
I zrobię bziu, bziu, bziu.
Jezu, Tomek jest takim tryhardem, naprawdę.
<laughs> Jestem.
On codziennie gra w Match Masters, no przysięgam.
I L. Ojej.
Koniec? No i koniec.
No, mogłeś jeszcze El Magneto, ale myślę, że i tak dużo by ci nie pomógł.
No mogłam, mogłam. Dobra, gratuluję to.
Dziękuję, kochanie.
Przyznam, jest to jedyna rzecz, w którą jesteś lepszy.
Jestem też lepszy w jedzeniu słodyczy.
Nie, w tym nawet ja jestem lepsza. Także słuchajcie, bardzo polecam wam Match Masters, ponieważ jest to bardzo fajna, szybka, dynamiczna gra na rywalizację, na przykład ze swoją drugą połówką. Grę Match Masters możecie pobrać klikając link w opisie lub w komentarzu, albo skanując kod Q R. Jeśli to zrobicie, dostaniecie fajny prezencik na początek gry, który na pewno urozmaici wam rozgrywkę, także warto. A my co, lecimy testować.
Słodycze!
Kupiłeś gumy balonowe.
Bo na nich jest napisane World Record Challenge Large Bubble Gum.
A dobra.
Ja nie umiem robić balonów, ale ty wiem, że umiesz robić balony.
Jak można nie umieć robić balonów?
No nie umiem, ale gwizdać się nauczyłem dopiero w tym roku.
Nawet...
Wow, patrz jakie są duże. Ale za... to jest guma.
Nie, nie wiem, czy to będzie szczególnie ciekawy słodycz, no ale dobra, spróbujmy zrobić.
Spróbujmy zrobić <laughs> duży balon. Ale miękko. Nienawidzę takich gum.
Jeszcze jedną wrzucasz? Będziesz gigabalon robić. Ale słodziutka. Wiesz, to ma wciul cukru? pięćdziesiąt pięć gramów na sto gram.
Czuję, jak zalepia mi wszystko. Moja pani stomatolog nie będzie zadowolona.
O, wspaniałe. A ja odwołałem dzisiaj wizytę u dentysty.
Spróbuj balona.
Nie wiem jak.
Tłumaczyliście kiedyś komuś, jak robić balona? To jest abstrakcyjne. Nakładasz na język.
No, o, niezłe, no.
Robisz otwór.
Co to znaczy, że robię otwór? Językiem przebijam. Czy wypycham ją na zewnątrz tak jakby?
Wypychasz delikatnie i dmuchasz.
No.
Ale tak językiem samym.
No wiem, ale nie mogę.
Nie robi się wcale taka duża. Weź sobie drugą. Będzie ci łatwiej.
Nie umiem na język tego nałożyć.
Będzie ci łatwiej, jakbyś miał dwie.
Możemy przejść do kolejnego słodycza.
Sam to wziąłeś. Jak lama.
Ciesz się, że nie jestem do ciebie odwrócony, bo wiesz, tym zbierała wszystkim. Dobra.
Nie jest jakaś super ta guma do robienia.
Nie jest dobra? Dobra, to no chodź, lecimy dalej.
Nie wychodzą te balony duże.
Albo ktoś nie dość, że nie umie nauczyć, to nie umie jeszcze balonów robić.
Weź mnie nie denerwuj, jak można nie umieć <laughs> robić balona?
No i właśnie, no to jest super, no to wiesz, jakby pani od matematyki przyszła i powiedziała dwa plus dwa ile to jest? A ja jeszcze nie miałem dodawania, proszę pani. No jak można nie wiedzieć, ile to jest? Wiesz?
Masz trzydzieści lat, nigdy nie próbowałeś robić.
Siadasz... Nie, wielu rzeczy nigdy nie próbowałem, kochanie. No niezłe. Co my tam jeszcze mamy?
Możemy tego spróbować. To jest chyba takie mochi maczowe po prostu.
Okej.
Jadłeś kiedyś mochi?
Maczę piłem i była niedobra. Fu, fu, ale śmierdzi, trzymaj. Ale wstrętne.
Jak śmierdzi.
To są cukierki z maczą jakieś takie dziwne. Czy takie, nie wiem co to jest, pianka?
No to jest chyba...
<laughs> Jaki glut, wygląda jak glut.
Będzie super.
<laughs> Jezus.
No nie, kto wziął takie wstrętne słodycze z maczą, o.
Ten glut ma jeszcze gluta w środku.
A owoce morza lubisz? Lubisz, one też są takie glutowate.
No lubię. Nie.
No to co?
Nie.
Co płaczesz? Dawaj.
Jezus.
Przybij maczę.
Chciałem przełknąć jak najszybciej. Jadłem kiedyś takie tabletki z takich wodorostów, co ponoć mają dużo witamin, spirulina się to nazywało. I to smakuje jak spirulina, jak ten wodorost. Wstrętne jest. zero na dziesięć.
Nie, mi smakuje.
Na ile ty oceniasz?
Konsystencja dziwna, bo tak też zalepia wszystko. Jest bardzo słodkie.
Konsystencja akurat najlepsze, co w tym było.
Smakuje tylko delikatnie jak matcha, nie smakuje bardzo matchowo, więc...
Bo bardziej smakuje jak spirulina.
Cztery. Nie było, nie jest.
Czyli średnia z naszych ocen to dwa, dwa na dziesięć. <laughs>
Dobra, uwaga. Sticky ziemniaczane w miodzie.
W miodzie? Wygląda dziwnie. Ale tutaj, proszę bardzo, pszczółki się napracowały. Ej, pachnie nieźle.
Boję się tego. Pachnie nieźle, ale boję się tego, nie? Połączenie ziemniaka z miodem.
No co to ja, zobaczcie. Fryteczka, jak ta lala. Przybij fryciochę. Oj, o, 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 o. Hmm.
Hmm.
Potrzebuję jeszcze.
Tak, chyba też. Na pierwszy rzut języka to jest nawet niezłe.
Jest w tym coś ciekawego, bo jakbyście jedli taką wysuszoną frytkę, bo ona chrupie. Nie wiem, czy to słyszycie, że to chrupie. Tak, uważam, że to jest in plus.
Bardziej słone niż słodkie mi się wydaje.
I jest trochę słony i jest trochę słodki. I to tak uderza wam takimi różnymi smakami. Ogólnie niezłe. Ja bym temu dał szóstkę z plusem.
No, ja bym dała szósteczkę.
Nawet siedem.
To ogólnie nie jest złe, serio.
No, średnio naszych ocen to sześć i pół.
Nie spodziewałam się.
To jest miazga.
Polecanko.
Niezłe, niezłe, no.
Niezła.
<clears throat> Dasz piciu?
Woda by była lepsza na przepijanie, ale tam nie sięgnę. Dobra, zaryzykuję, że cię kopnę w twarz. Czekaj.
Wow. Dobra, coś słodkiego teraz, czyli jakiś taki lodzik. Ty to brałeś też.
No pewnie. A czy dzisiaj jest środa?
W sumie to jest chyba.
Wtorek.
<laughs>
To zostaw tego loda. <laughs> To wygląda właśnie jak lodzik do zrobienia samodzielnego.
O matko.
Ale wystarczy chyba saszetki i woda. Jest instrukcja po japońsku. Punkt pierwszy.
No teraz ją rozszyfruj.
Żółtą saszetkę z wodą.
A ile tej wody?
Jest takie naczynko kwadratowe. Wiem. Dajesz y, tyle wody, bo to jest do tego, żeby tu nalewać.
No to mało tej wody będzie.
No mało. Ale to może tak wiesz, bo to ma być w miarę ten.
Dobra, żółto saszetka.
Dawaj wodę. Ej, pachnie jak Vibovit.
No, dziwnie pachnie jak lekarstwo jakieś.
Ale koks. Jak Vibovit. Kocham Vibovit. No to niezła fight łapa.
Nie jestem najlepsza w kuchni, wiesz?
Jesteś najlepsza wszędzie, kochanie. Dawaj.
Nie, w kuchni nie.
O. Dobra, i mieszu, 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 mieszu.
Nie przesuwaj tego tak, bo się wylewa, no.
No ale chcę, żeby widzowie zobaczyli.
Też nie jesteś najlepszy w kuchni, ewidentnie.
Widzowie muszą zobaczyć. O, pachnie tak jak custard trochę. Step drugi, niebieski. Do tego samego. I mieszamy. Najpierw niebieski. Siup. Mieszu, mieszu.
Ojej.
O Boże.
No widzisz, mówiłam, os, os, ale ostrzegałam, ostrzegałam, że...
Ojeju. Jak można nie umieć mieszać?
Jak można nie umieć gumy balonowej zrobić?
<laughs> O, ale fajnie się teraz zrobiło, taka pianka.
Pianka.
Zobaczcie, nie wiem czy na ile widać. O, wsypujemy kakałko. Dobra, i teraz znowu wlewamy łota.
Water. Co łyżkę byś chciał?
A, tylko jest brudna łyżka. To trzeba, o nie, trzeba będzie zlizać tą pyszną piankę. <laughs> Ale chemiczne, <laughs> o, ojej.
No.
O, nikt nie widział.
Oj, oj, oj.
Jest czekolada, nie patrzcie.
Patrzcie na to.
Przestań. To ostatni składnik. To wsypujemy do pianki.
O wow.
Są posypkersi, trochę możemy też tu. Bo te chrupki, co teraz wsypałem, to są jak kawałki wafelka. Ta pianka waniliowa to ma być jak lód, a to ma być jak czekoladowa część. To nie ma prawa być dobre.
Tak wygląda nasze danie.
<laughs> Lód według Japończyków.
No dobra, no sprawdźmy to. Ty już zaspoilerowałeś trochę, że nie jest dobre, tak?
Jazda. No ta pianka moim zdaniem jest wstrętna.
Dobra, samą piankę spróbuję. O matko, ale obrzydliwe. Ej, jakbym tego spróbowała, to bym nie powiedziała, że to jest jedzenie, nie?
<laughs>
Po prostu ktoś mi dał to do buzi, to bym powiedziała, że to nie jest do jedzenia, tylko to jest właśnie jakaś chemia po prostu.
No. O Jezu, a ta czekolada jest takim fejkiem. W ogóle nie ma smaku. Nie, nie lubicie swoich dzieci albo kuzynów?
Kupcie im to.
Kupcie im to. zero na dziesięć.
Nie, serio, obrzydliwe. Patrz, co mamy.
To znak zapytania. Musisz go uderzyć tak tu od dołu i wtedy wypadnie moneta. Nie wypadła.
<laughs> Sprawdźmy, może w środku się pojawiła. To...
Są żelki?
Żelki Mario. Jak my dobraliśmy z tym pytajnikiem, ja myślałem, że to po prostu jest jeden żelek o losowym kształcie, że za każdym razem coś innego dostaniecie. Raz może monetę, raz jakąś rybkę, raz jakieś coś. Bo tak było w dotyku, jak taki jeden giga żelek, a to są po prostu nuda.
No da. To są żelki, które smakują jak te takie misiowe żelki, ale nie te takie Haribo, tylko takie tańsze żelki. Wiesz, o co chodzi?
No, wiesz co chodzi, nie?
Wiesz, o co chodzi.
No wiem o co chodzi.
No.
A wy wiecie o co chodzi?
O co ci chodzi?
Ej, a to ma siódemkę, bo to dobre żelki, ale liczyłem, że będzie bardziej fancy.
A wytłumaczysz mi, czemu wziąłeś to?
Zaraz ci pokażę, kochanie. Tutaj, ty, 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 prawda, idziecie, dziewczyny, a zobaczcie, zobacz co mam.
Boję się. Weź to zrobić.
<laughs> Lubię kucyki, tam oglądam właśnie, potem, no podejdź, nic się nie stanie, <laughs> nic się nie stanie.
Weź to, co ty, co ty chcesz zrobić? Nie, nie ufam ci.
No podejdź, chodź, zaufaj mi.
Nie ufam ci.
Tutaj, o, popatrz, kochanie, mam My Little Pony, fajny kucyk. Podchodzicie do dziewczyny i robicie...
<laughs> To tyle? Serio, to tyle?
No i musisz teraz go wziąć do buzi. Brawo, na tym to polega, <laughs> kochanie.
Dlatego to wziąłeś.
Dostarczyło dreszczyk emocji?
Dlatego to wziąłeś. Ja myślałam, że to jakieś wystrzeli, jakieś fajerwerki będą, czy coś.
Tak. <laughs> Jak to brałem, to ci dokładnie opowiadałem, co to robi.
Nie, powiedziałeś właśnie coś w stylu, że wystrzela lizaka, czy coś.
No tak, bo są takie pistolety też, że podchodzą do dziewczyn i tam hej, i robi kczk.
Bierz tego lizaka.
Mm, okay. Podryw nie zadziała, to tam go tylko papierkiem, żeby nie było czuć, że był lizany. I do kolejnej podchodzicie i ja zaj tam hej mała.
Dobra, next, next.
O nie, wiecie jak wygląda spirulina?
No w sumie tak wygląda.
Oni kochają słodycze z maczy tu w Japonii i Klaudia kocha słodycze, no właśnie.
Ja też. Ej, ale to wygląda super fajnie.
No wygląda lepiej, jak batonik taki.
Jak ktoś lubi matchę,
A, poczekaj, ten lizak ocenka, ja oceniam na dziesięć.
ja oceniam na znak zapytania iks de. Mm, mhm.
Jakbym lubił maczę, to by było bardzo dobre. Nie jest złe.
Nie smakuje bardzo maczowo.
Nie smakuje bardzo. Początek trochę maczą daje, ale potem jest lepiej.
To jest taki mega kruchutki wafelek w środku, nie?
Mega kruchutki.
To jest trochę jakbyście wzięli andruty, dali dziesięć andrutów na siebie i tak zrobili taki gryz. Te dziesięć andrutów?
Tak! Jak andruty, właśnie. Jak otwieram paczkę andrutów, to zawsze wszystkie naraz. Dam ósemkę. To jest naprawdę bardzo dobre. Ósem, ale mocny. Od ciebie ile?
Też ósemkę bym dała. Aż wezmę jeszcze jednego.
Średnia osiem.
Tylko smakowało.
Jezu, co to? Wow! Juicy Drop Gummies. Macie taki długopis z płynem i ten płyn dajecie do żelka i to razem. To może być albo świetne, albo fatalne.
Plan jest taki, jesteś talerzem, ja kładę na...
<laughs> Plan jest taki, jesteś talerzem.
Ja kładę żel, żelki na tobie i ja to wypełniam.
<laughs> Weird King, but okay.
Patrzcie, jak to wygląda, nie?
Długopis.
Jakiego pena dostaliśmy.
Mhm, tak wygląda żelek.
Dobra, instrukcja wygląda prosto. Otwierasz pena i wkładasz do środka żelka. Puh. Potrzebna jest pełna precyzja.
Wygląda jak klej.
Tak, wygląda totalnie, jakbym po prostu kleiła tego żelka. To nie ma prawa być dobre.
Poczekaj, może mogłaś zrobić dwa i byśmy zjedli.
Nie.
Wywali się kotek.
Zjemy wszystkie. Będzie obrzydliwe.
Ja pokażę dla widza.
O, pycha!
Serio?
Ale fajnie kwaśny.
O, kwaśny.
O! Kwaśny. Ale to czy posypka myślisz?
Nie, na pewno coś w środku.
No nie wiem, czekaj. Proszek jest kwaśny. Też jest kwaśne. Czy jedno i drugie jest kwaśne.
Ej, dobra.
Dobre.
Zdziwiło.
Dziwne jest to robienie, że ten płyn do tego żelka tak wlewacie.
Ale dzięki temu jest bardzo kwaśny, faktycznie.
Mhm. Ale taki słodko kwaśny, nie no fajny. Ale zjem sobie jednego bez tego płynu, jak wchodzi. O, jak zwykły żelek. Ten płyn, płyn dodaje. Ode mnie siódemka.
Jakbym była kuzynem lat osiem, to bym się ucieszyła, jakbym miała takiego pena.
No. Byś se żele i byś kolegów zapraszała i ej, patrzcie, jakie mam fajne.
No, fajne. Na słodko czy na słodko?
O Boże, nie ma nic słonego, żeby przegryźć. Mega mnie zasłodziły te żelki.
Honey butter almond, czyli orzeszki w miodzie i maśle.
Migdały, tak? Miodzie i maśle, dobra. Brzmi spoko.
I spoko.
Może mieć sens. O!
Słone są faktycznie.
Ale bardzo delikatny jest ten posmaczek. Że czuć orzecha sporo. Jest taki bardziej chrupiący, bardziej przekąskowy.
Lekka posypka.
Bo to powoduje, że bardzo dużo można tego zjeść. No, pięćdziesiąt pięć gram tłuszczu. No to orzech. Szczerze? Do, do samolotu na drogę powrotną będzie.
Łatwo kalorie nabić.
Dziewiąteczka. Mega dobre. I co jeszcze zostało? A możemy. Ale zasłodzony jestem, daj spokój.
Teraz czas na coś, co na pewno będzie obrzydliwe, ponieważ jest na podobnej zasadzie jak lody, które robiliśmy wcześniej, czyli sushi, które też robisz samemu i też robisz taką piankę, która będzie podstawą sushi i na to nakładasz jakieś te dodatki.
Ale to ma długą instrukcję. siedem punktów.
No tu trzeba się będzie trochę pobawić w kucharza.
Patrzcie tu. Instrukcja.
Dobra, nie wygląda na bardzo skomplikowane, ale nawet nie wiem ile wody.
O. No to może wypełniasz całą przestrzeń. Dobra, dawaj na czuja.
Dobra, dam trochę i do tego niebieski proszek. No ale dużo proszku. O Boże, to będzie obrzydliwe, nie? Jezu, już czuję, jak tu pachnie chemią. Wygląda, jakby troszkę za mało wody było.
To nie no, wygląda w sumie jak ryż do sushi. W tej wersji piankowej.
No dobra, no zostaw. Zostańmy przy tym. Już nie jestem pewna, czy tak powinno być.
Wygląda ryżowo.
Szybka akcja.
Różowa saszeta.
Nie, żółta.
Co?
Żółta.
A, żółta. A, bo one są sklejone, okej. Mhm.
Taka iluzja optyczna.
I co, woda do obu?
Trochę wody.
Czyli to będzie nasze sashimi.
Nie mam pojęcia.
To po prawej to ewidentnie tuńczyk, a po lewej omlet.
Tak wygląda. Coś się wydaje, jakby było za dużo.
Być za dużo chyba tej wody.
Ale może jeszcze, wiesz, stężnieje. Tak, bo to z czasem trochę gęstnieje, pa. Już jest takie bardziej mega wstrętne.
No, no, no. <laughs> Wstrętne.
Czuję się, jakbym miała osiem lat, naprawdę. Tu niby nie ma nic o wodzie, no ale chyba trzeba dodać.
Czy w proszku potem będziemy ciapać?
Ej, mega dziwne. Dobra, dodam trochę wody, nie?
A czemu tą miarką jej nie odmierzasz?
No bo mi się nie chce.
Czemu sushi słabo wyszło? A nie wiem, tak jakoś.
Dobrze będzie, nie martw się.
To chyba sakę do popitki, tak patrząc po konsystencji.
Kurde, wiesz co, nie wiem, czy to ma prawo bytu.
No to to jeszcze w miarę ten, ale tutaj to za dużo wody. Tym powinnaś kropelkować sobie. <laughs> Bąbelek.
I teraz to trzeba tu. Pa!
<laughs> Ojej.
Zrobiło nam się ta ikra. Ej, ciekawe, ale więcej chyba tej ikry, co?
O ej, nieźle. No powiem ci, że spoko.
Opa, tutaj też zgęstniało. No, nie no.
O, ale nigiri będzie.
To jest eleganckie.
O ja. Aha, i to jest wodorost. Alright.
Jezu, ale wiesz co jest najgorsze? Trzeba będzie łapami zlepić później. Robisz to ty, prawda?
Jak chcesz zjeść moje zarazki, to pewnie, kochanie.
Ej, źle to zrobiłam, bo nie tu powinnam. Czy tu? Karamba. Przerzucimy, bo to powinno być tu.
To do ryżu?
No tak było pokazane.
To dziwnie wygląda, ubrudził się ten ryż.
No wiem.
Brzydki jest. Ej, co to jest? Wstrętne. <laughs> Co zrobiłaś?
No tak mi kazali. No tak mi kazali.
Kotek! Straszne. Gdzie niby?
No tak mi kazali, tu.
W którym punkcie?
Tutaj jest ryż w tym miejscu. I kazali mi to dodać tu.
Nie jestem przekonany. Taki ładny ryż był. Przypalony kalafior.
Nie, wygląda jak ryż z cynamonem. Bardzo lubię.
Zostawiła mnie z takim ryżem wstrętnym. I serać. Okej.
Ogólnie mam podejrzenie, że to nie powinno tak wyglądać.
Ten ryż?
Mhm.
Niezłe podejrzenie. Skąd taki pomysł? Wstrętny się zrobił.
Ej, eleganckie nigiri.
No jakby ryż był ładny, to by... <laughs> Nie, no dobra, jest wstrętne. Dobra, tu jeszcze na to powiedzieli, żeby dać omlet. Czyż to dziwne, bo no tak było na obrazku. Ale nikt tak nie robi, ale...
To już nie wygląda jak sushi.
I na to kawior.
Nie, kawior na pewno nie na to.
Tak było narysowane, kochanie.
No, tu miałeś normalne.
No wiem, też dobra. To jest sushi ode mnie, takie od serduszka.
I co, próbujesz?
No ta, spróbuję pierwszy. Może się nie otruję. Zaskakująco niezłe. Ej, naprawdę. Chcesz sobie wziąć? No jak wolisz. Słodkie po prostu, no taki słodycz.
Taka pijanka dziwna.
Nie, no jest okej. Brother, uh. <laughs> Ale mina.
Nie, nie.
dziesięć na dziesięć ode mnie, zero na dziesięć dla Klaudii, bo zepsuła ryż.
Nie jest dobre, jest obrzydliwe.
Jest w porządku.
Ble, obrzydliwe.
Przestań, ja się spodziewałem, że będzie sto razy gorsze. Słuchaj tam, słuchaj tam bab, słuchaj bab, dobra tam.
Disgusting. Disgusting. Idę umyć ręce i przepłukać i przepłukać jamę ustną.
Masz babo placek. Ryż i jeszcze coś krzyczy.
I umyć zęby najlepiej. Fu.
Pan Budda, proszę tutaj trzy e-booki.
Przestraszyłam się tego dużego nosa na początku. Nie wiem, czy jest różowo-włosa alternatywka. Ice crepe, liczę, że to będzie naleśnik. Puchaty creeper. Bardzo go pragnę. Ma posmak wódki. Mimo wszystko czuję. Dla prawdziwych mężczyzn. Sake.